Cześć, witajcie moi drodzy, mamy piątek, piąteczek, piątunio, zapraszam na Klina. Okej, a jak mamy piątek, no to oczywiście tygodnia koniec i początek, <laughs> jakkolwiek to zabrzmiało. Chociaż dla czynnych alkoholików no to jest tygodnia koniec i koniec. No ale co tu dużo gadać. Moi drodzy, tak sobie przeglądam cytaty stoików i tak mi się tu kliknął i mówię, o, to jest dobre i to jest w ogóle w temacie, który nawet był wczoraj w Klinie. Co nieco. A mówił ten tekst, który za chwilę przeczytam, Zenon Skiton. Skition. Natura dała nam jeden język, a dwoje uszu. Po to, ażebyśmy słuchali dwa razy więcej niż mówili. Moi drodzy, co tu dużo mówić. No tak to wygląda. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia jutro. No nie, oczywiście pociągniemy temat. Słuchajcie, no często się o tym w A A mówi, starzy A O-wcy, tacy wyjadacze też o tym często mówią, że po to mam dwoje uszu, a jeden język, żeby dwa razy tyle słuchać, a raz mówić. No, zasada jest prosta. Zobacz, jak żeśmy chlali, no to my żeśmy kuźwa na wszystko mieli odpowiedź, nie? O, absolutnie na wszystko. No wszystkim żeśmy się znali, nie? Na handlu nieruchomościami, na samochodach, na geopolityce, na kuźwa prawie, na rachunkach, nawet na gotowaniu, nie? Wiesz, kuźwa we wszystkim najmądrzejsi. No niektórzy mają tak odstawiając butlę, no ale to nie pić to nie znaczy jeszcze trzeźwieć, no ale to jest <laughs> inny temat, nie? Natomiast zobacz, jeżeli odstawiasz, to tutaj, ja mówiłem o tym w kursie, jak przestać pić. W ogóle jeżeli jesteś jakimś tutaj, trafiłeś na ten kanał pierwszy raz z jakiegoś powodu, a chciałbyś przestać pić czy coś, może nie zauważyłeś, ale u mnie na kanale jest cały darmowy kurs jak przestać pić, więc zachęcam, żeby sobie tam zajrzeć. I tam też o tym mówiłem, że jedną z takich podstawowych zasad w trzeźwieniu jest robienie bardzo wielu rzeczy dokładnie w cudzysłowie na odwrót, nie? Czyli jak chlałeś, czy jak w ogóle byłeś w jakiejś niefajnej sytuacji życiowej, <clears throat> rób to dokładnie odwrotnie, a prawdopodobnie tyle <laughs> wystarczy, żeby teraz było dobrze. No i tak jest, nie? Bo to jest generalnie tak zupełnie na logikę, bo mi w stoicyzmie się najbardziej podoba ta po prostu kamienna wręcz yy, logika. No to tu się nie da na argumenty zaprzeczyć, nie? Tym, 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 tym tekstom, które stoicyzm niesie. No nie ma zmiłuj, po prostu. I zobacz, słuchaj, że kiedy chcesz właśnie czegoś nowego się nauczyć, no to pewnie, no możesz próbować samemu, ale dużo szybciej będzie, jeżeli poprosisz kogoś, kto już to zrobił, nie? Jeżeli masz jakąś taką sytuację, że yy, no o piciu żeśmy rozmawiali wczoraj, no ale na przykład, nie wiem, chcesz <clears throat> poprawić swoje finanse, jesteś w długach, no to możesz usiąść i, i, i się, się żalić, możesz więcej żadnych długów nie brać, spróbować więcej zarabiać, trochę oszczędzać, żeby spłacać, to już jest lepsza droga, ale najlepszą drogą jest poszukanie kogoś, kto był w podobnej sytuacji. Może ci pomoże z tego wybrnąć, nie? Może są gdzieś jakieś, wiesz, yy, możliwości, również prawne, również, wiesz, jakieś fundacyjne i tak dalej i ktoś pomoże ci z tego wybrnąć. Są nawet takie fundacje, które zajmują się, wiesz, tam mm, ściąganiem odsetek i takich różnych, no bo w bankach często też mamy do czynienia z lichwą, no nie oszukujmy się. Jeżeli masz problem mm, z samochodem, ja dom, po, dom wybuduję cały, od fundamentu, kurde, po gniazdko na ścianę. Zrobię cały dom, nie? Z tym nie mam problemu. Za samochód się nie biorę. Oczywiście mógłbym rozkręcić moje auto jedno, żeby coś tam naprawić, ale jak go złożę, to na sto procent zostanie wiadro śrub, nie? <laughs> Po prostu. Więc no nie popełniam takich błędów, idę z tym do, do, do mechanika, nie? A zobaczcie, jak trudno, bo to, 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 o czym teraz mówię, to jeszcze jesteśmy w stanie przyjąć, nie? Ale jeżeli mamy jakieś trudności <clears throat> emocjonalne, jeżeli mamy jakieś trudności życiowe, no to ja się będę kuźwa innych pytał, nie? Wiesz, co ja jestem? Jakiś cielon, że ja sobie w życiu nie umiem poradzić, czy coś? To, to wiesz, to, to, to nic, nie? Bo idąc tą logiką, zepsuł ci się telefon, ty jesteś, nie wiem, no budowlańcem, czy tam magazynierem, czy cokolwiek, no te dwa zawody wymieniłem, bo sam w nich działałem i działam, no to wiesz, roz, rozkręcę mój telefon na części pierwsze i, i naprawię go sam, nie? No przecież nawet do łba ci takie coś nie przyjdzie, bo no nie, no to równie dobrze mogę wziąć i ten telefon już wyrzucić, nie? Prawdopodobnie, no chyba że jesteś taki, wiesz, MacGyver, kozak, no to co innego. Ale w większości wypadków jest to dla nas zupełnie normalne. Ale jeżeli mamy jakiś ból emocjonalny, jakieś trudności w rodzinie, jakieś trudności w związku, nie? Czy trudności związane z męskimi sprawami, nie? To gdzie? Absolutnie, ja się przecież nie będę się innych pytał. I wtedy mamy taki <coughs> odsetek, że w Polsce, gdzieś taką statystykę mi śmignęła ostatnio, że więcej mężczyzn ginie od samobójstwa niż w wypadkach samochodowych, nie? No tak my sobie zarąbiście radzimy, nie? To jest z tego powodu, że Robimy na odwrót. Jakbyśmy mieli jedno ucho i dwie, dwie, dwie pary ust. Nie wiem, jak to odmienić. Nie wiem, czy one by miały być na policzku, czy jedno na czole by <laughs> miało być jeszcze, czy jak, nie? Moi drodzy, pokora to jest umiejętność widzenia siebie w prawdzie. I to jest ogromna, ogromna ulga. A uwierzcie mi, bo ja przez te lata trzeźwienia też próbowałem wszystko sam nieść. To uwierzcie mi, moi drodzy, to jest ogromna ulga, kiedy siądziesz i sobie powiesz, wystarczy, nie? Teraz niech ktoś mi pomoże, teraz ja się kogoś zapytam, będzie łatwiej, będzie szybciej. No bo możesz gasić pożar szklanką, no ale <laughs> kto ci zabroni, nie? Ale możesz też, wiesz, wezwać straż pożarną. Panowie, jedziemy z kuchem. No, efekty sobie łatwo wyobrazić. I tak jest z wszystkim, bo to są naprawdę turbo uniwersalne zasady. Więc moi drodzy, prawdziwa mądrość, prawdziwa mężność, bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, polega na tym, że znamy swoje ograniczenia i prosimy o pomoc, kiedy trzeba. Po prostu. To nie jest wstyd. To jest oznaka mądrości i odwagi. <clears throat> Przepraszam. Tyle, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję. Mam wrażenie, że te kliny w tym tygodniu dość długie były, no ale mam gadanego, co zrobić. Yy, no i kaszel prawie zupełnie już mi ustał i na płucach jest spoko, po prostu powikłania jakieś dziwne po grypie, ale to było takie badziewie jakieś, że wszyscy po prostu kasłali przez półtorej miesiąca albo dłużej potem. Życie. Tyle. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i do zobaczenia w niedzielę w filmie. Cześć.